Policjanci z całego regionu zjechali się do Grudziądza, aby wziąć udział w obchodach Wojewódzkiego Święta Policji. Głównymi bohaterami święta byli oczywiście sami zainteresowani, dla których zawód policjanta przynosi ogromną satysfakcję.
Bardzo trudny zawód, ale przynosi ogromną satysfakcję każdego dnia, każdej minuty. Pracuję już bardzo długo i jestem każdego dnia zadowolona, że jestem policjantką.
Z okazji Wojewódzkiego Święta Policji nie mogło zabraknąć również ocen i podsumowań naszych lokalnych grudziądzkich funkcjonariuszy.
Stan kadrowy jest taki, jak, jaki jest przydzielony, czy tam jest około dwieście pięćdziesiąt etatów, jest pra, prawie że w całości wypełniony, jeżeli chodzi o stan. Wyposażenie techniczne, no zawsze są jakieś potrzeby, ale to już duża różnica pomiędzy tym, co było kilkanaście lat temu, a tym, co jest w tej chwili. Oceniam dobrze. Natomiast bardzo wysoko sobie cenię współpracę z Komendą Miejską Policji, z policjantami Grudziądza na, na rzecz poprawy bezpieczeństwa naszych mieszkańców.
Grudziądzka policja może liczyć na nasze wsparcie, zapewniają włodarze miasta. Szczególnie w tym roku, ponieważ jak twierdzą urzędnicy, obecnie są na to pieniądze.
Wspieramy na miarę naszych możliwości. Jeżeli są środki, a w tym roku są, to wspieramy dodatkowe patrole, żeby te dodatkowe patrole chodziły w te miejsca, z których wcześniej najczęściej są zgłoszenia od mieszkańców.
Droga do tego zawodu nie zawsze bywa łatwa. Kandydat na policjanta musi mieć pewne predyspozycje i spełniać odpowiednie wymagania.
Musi przede wszystkim wiedzieć troszeczkę o tym zawodzie, wiedzieć, że nie mówić sloganów, bo mi się podoba mundur policyjny. To jest bardzo ważne, prawda? Bardzo ważne, ale trzeba po prostu mieć świadomość, że jest to naprawdę wielokrotnie niebezpieczna służba. Jest to służba dla mieszkańców, dla ludzi, dla człowieka. Trzeba być dyspozycyjnym.
Zwieńczeniem obchodów Wojewódzkiego Święta Policji był festyn na Błoniach Nadwiślańskich przygotowany dla mieszkańców i gości naszego miasta. W programie znalazły się między innymi pokazy antyterrorystów z użyciem śmigłowca, tresury psów i prezentacja robota pirotechnicznego.